Siemaneczko, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z G T A Online. Dzisiaj was nauczę bardzo fajnego zysku G T A Online, nauczę was, jak to się robi oraz porobimy kilka misji. Także jak się wam spodoba, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, a my już przechodzimy sobie do naszego materiału. Mam G T A Premium, także mam też e, bardzo dobre tutaj raczej e, mam bardzo dobre tutaj rzeczy początkowe, zaczynają od auta i tak dalej. Także ja wam teraz pokażę może, jak ten biznes się robi i do czego on służy, jak to się powoli robi. Także widzimy się już w moim biurze i zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i mój pierwszy odcinek z G T A Online na P C się spodoba. <laughs> Także zapraszam. Dobra, także jak już przyjechaliśmy do biurowca, zaraz wam pokażę, jak to po, po kroczku to się robi. Mój ogólny stan konta to jest jakieś trzysta tysięcy, wczoraj sobie zarobiłem na tym biznesie. W jeden, jedną godzinkę, dwie godzinki można zarobić trzysta tysięcy, jeśli wam się poszczęści. Także od czego zaczynamy? Po pierwsze trzeba mieć wszystko, co należy. Już przechodzimy do pierwszej strony, która nam pomoże zrealizować ten biznes. Jeśli macie konto premium, to tym bardziej. Także za, na, zalecam zostawić suba. Także tak, wchodzimy w internet. Jest on tutaj, jakby ktoś nie wiedział. W G T A. Na to się klika, po prawej stronie macie przyciski w górę, w dół, prawo, lewo, tam klikacie w górę i macie. Pierwsze, co musicie zrobić, jeśli macie konto premium, to robicie w ten sposób, ci co nie mają też będą musieli. Biznesy, Maze Bank. I mamy biznesy pokazane wszystkie na mapie. Eee, zaczynając od tego, ale salony gier dopiero od Lestera dostaniecie. No może nie to. Eee, to więc tak, tutaj mamy to. Eee, włącz, proszę bardzo. Musimy najpierw zakupić swój pierwszy biznes. Czyli albo zachowaj Maze Bank, czyli to, co ja mam teraz z konta premium za darmo. Nam, y, możecie kupić za trzy miliony, możecie kupić za dwa miliony, za cztery miliony i tutaj jeszcze powinny być inne oferty, ale nie umiem tego <laughs> znaleźć, więc sorry. Także tutaj musicie zakupić swój pierwszy, ten jest tylko do przeszukiwania różnych deklaracji, jest też do napadów, ale to po kolei. Także kupujecie od, albo odbieracie ten biznes. Eee, eee, dostajecie też, jak macie konto premium, macie darmowe itemaski, ale to już wytłumaczę, wytłumaczę was z tamtych materiałów. Także co można dostać z G T A Premium, z tego co możecie pisać. Także potrzebny wam najpierw ten biznes. Więc tak, jak już macie ten biznes, uwaga. Jak już macie ten biznes, moi drodzy. Tak, wychodzimy, wchodzimy do tego całego. Taka, taka rada też, patrzcie, jak wchodzicie tędy, to tak, u niej możecie odebrać też przekąski.
Our fearless leader.
Nie wiem, jak to się klika na Xboxie, może u Polaka już pewnie mieliście to, przekąski i możecie sobie odebrać za free przekąski.
Hello. Have a good day. What do you need? I'll take care of the food. You take care of the
Przekąski się przydadzą bardzo w tym biznesie. Ja ich mam full zawsze, bo tutaj trudno, łatwo przegrać, zginąć i w ogóle. Także tak, wchodzicie do biura.
To jest wasza naj-, następna opcja, którą musicie wykonać. Musicie, bo inaczej tego nie zrobicie. Także tak, wchodzicie, klikacie Enter, logujecie się. Proszę bardzo, to jest moja nazwa w grze, jakby ktoś chciał mnie zaprosić. Zagrajmy. Proszę bardzo, macie specjalny ładunek, pojazdy eksportowane. To jest najbardziej opłacalny biznes, jeśli gracie w pojedynkę. Jeśli ten nie za bardzo polecam, a ten jest ze przyjaciółmi najbardziej opłacalny. Także tak, pojedynkę macie eksport. Mapę eksportu. Musicie najpierw sobie kupić jedno z polecanych, e, znaczy jedno z tych e, magazynów. Magazyny się niczym nie różnią poza wyglądem i miejscem. Najbardziej, najlepiej się opłaca kupić to, co jest najbliżej tego. Czyli najbliżej tu, a tu. Najbliżej, kurde, swojej, jak to by tam napisać, swojej firmy. Ja kupiłem tutaj, bo mam blisko autostrady, mogę sobie każdą stronę podjechać. I też na początku macie tylko milion. Jeszcze musicie zarobić pięćset tysięcy i będziecie mieli swój pierwszy magazyn. Kupujecie go od razu, na ten biznes wam potrzeba jakieś jeszcze dwadzieścia tysięcy. Także co macie, co robicie dalej, jak już kupicie ten biznes? Po pierwsze, musi w podsumowanie wchodzić, macie już swój pierwszy biznes, klikacie, już patrzcie, jest tysiąc firm, bardzo dużo firm jest. Także tak, naciskacie namierzanie pojazdu i wtedy wam się to wszystko robi. Dobra, także jak już macie ten cały biznes, klikacie namierz pojazd, potwierdzacie. Proszę bardzo, przychodzi średni. No i macie auto, musicie je albo ukraść, albo nie wiadomo co tam jeszcze będą gadać, albo ukraść, albo zabrać, albo się ścignąć. Ja już wszystkie robiłem opcje, jakie są dowolne chyba w tej grze. No coś jeszcze mnie zaskakuje, bo ostatnio miałem wyścig, którego jeszcze nie miałem. No średni to jest słaba klasa, wyjdź na ulicę albo na dach. Ja nie umiem na przykład korzystać z e, spadochronów, także wchodzę zawsze na e, dół sobie. No i co? Później przychodzi do was S M S, no i już macie całą sprawę zrobioną. Jedziecie po auto, jedziecie do magazynu, sprzedaje się samochody tylko wysokiej klasy i tylko dealerowi. Zapamiętajcie, to, to jest bardzo ważne. E, ona do was dzwoni, więc tak, wchodzicie, auto się zaznacza na mapie.
You got the details on that?
That car's a fantastic.
Moje auto na przykład znajduje się tutaj, czy ono jedzie? Uwaga, uwaga. Nie jedzie. Eee, e, opłaca też się zaopatrzyć w kamizelki różnego, wszelakich różnych tych wrząty, także ja się teraz uzbroję i widzimy się za chwilę na miejscu. Dobra, jesteśmy już, moi drodzy, na miejscu tutaj. No i co? Mamy auto do zabrania. Dzień dobry. Będą nas gonić oczywiście. No ale mamy samochód, stoi w garażu, nikt go nie pilnuje, więc bierzemy.
O Jezu, jakie ono niskie jest. No i co teraz się robi? Odpala się nadajnik, dzięki któremu nasi jakby wrogowie będą chcieli nas namierzyć. O nie, to jest bomba w tym. O nie, co za szał. Co za szał, najgorzej. No i właśnie może być też bomba. No i to jest bardzo złe, bardzo zła misja. No niestety, no niestety, moi drodzy, bomba se wybuchła, no i nie dojechałem, niestety nic się nie stanęło. Także masakra trochę, ale no czasami się takie przycisk, pomyłki zdarzają, także jakie auto, uwaga, tym razem się uda. No i jeszcze mi się nie pokazało, ciekawe, ciekawe. Kradzież pojazdu. Widz budynku. Okej, spoko. Czy to jest ta misja, że zostaje zdjęcie?
Just give me the word and I'll make it happen.
Chyba tak. Masakra totalna. Dobra, uważajcie, to jest następny przykład jakby skarb błękit. No dobra, mamy następny, to jest następnego typu zadanie. Pokażę wam dzisiaj, no nie wiem, kilku na przykład takich przykładach. Dostajemy na przykład zdjęcie, proszę bardzo. Dinozaur z yy, hot dogiem. Yy, musicie pojechać tam, musicie zebrać auto. Ja już wiem, gdzie to jest, bo wczoraj tutaj byłem z, z O W P L-em, bo mi pomaga robić inną misję. No halo, co się stanęło? Nie wiem. Co się popsunęło? Ratunku! Nie wiem, co się stało. A nasz, przy, a nasz przyjaciel z, z hot dogiem znajduje się właśnie w tym miejscu, także ja sobie tam na spokojnie dojadę i się zobaczymy. Dobra, jesteśmy na miejscu, moi drodzy. E, trochę minęło, ale jestem już na miejscu. E, no i mamy tego dinozaura i to auto. Przed to policja była, patrzcie, mam tego całego dinozaura. No i mamy auto. I teraz sprawdźmy, jakie to auto. Pewnie klasa średnia jest, z tego co widzę. Chyba tak, raczej tak. To co, wsiadamy do auta i zobaczymy, jak nam pójdzie. No i takie auto, o Jezu. Tragedia, jak my nie uciekniemy. Dobra, mamy Uzi. To co? Dobra, jedziemy, moi drodzy. No, zaraz będą atakować nas. No niestety to jest taka waga, czasami ci nie atakują, czasami wystarczy ukraść czy coś. Ale w większości to cię atakują, nie? A zwłaszcza jak masz e, legendarne auto, nie? Tap. Lecimy na górę. Aj, zauważyli mnie. Czyli policja mnie tylko goni. E, no to elo. Policja to tam mało ważna jest. No właśnie, jak mówiłem. Żeby nie zniszczyć tylko. Bo nie chce mi się płacić za takie auto.
No mogę zawsze kliknąć... E, no nie, wsiąść do tego auta. A mogę kliknąć H, H i się ukryć pod y, C. I teraz już szybciej policja mnie goni. O, jak mówiłem, proszę bardzo. Dobra, jedziemy do celu. Mój magazyn znajduje się w tym miejscu. I widzimy się gdzieś blisko magazynu. A w ogóle jak w środku wygląda to auto? No ładne, ładne. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już przy moim warsztacie. Jak mówiłem, przy autostradzie najlepiej jedzie się autostradę, macie obok hangar. Także lokalizacja bardzo dobra, zwłaszcza jak za taką cenę, nie ma co, nie ma co wydziwiać. No i co, dojeżdżacie do hangaru, uważajcie, bo to są gangosy na tej niestety ulicy, no ale zdarza się. Dobra, dojeżdżamy, pojazd dostarczony. No i co dalej robić, pewnie powiecie. Eee, a dalej trzeba sprawdzić. Tak, dokładnie tak. Także dobra, to się teraz będzie ładowało. Dobra, e, także tak, odbieramy od niej.
Okay, that's on the books at your warehouse.
No i jak widzicie, już mam trochę tych aut. W ogóle one są zapakowane, nie wiem jakim cudem, ale no ciekawe. Moje auta są tutaj. No ale to nie jest nieważne, to jest nieważne, my zaraz zeksportujemy auto wysokiej klasy, żeby wam na przykładzie pokazać, jak to się wszystko tuninguje, robi i tak dalej. Także co, podchodzimy do komputerka. Limit czasowy jest tak, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści minut i na tym się kończy dzienna, dzienna praca, czyli cztery samochody możecie dostarczyć w ciągu godziny, czyli po pięćdziesiąt tysięcy. Ja to mało robię, zależy jakie auto wam się trafi, także tak. E, auto, które przed chwilą z, e, sobie ten mm, eksportowaliśmy, to ono jest tu. To jest klasa niska bardzo, ale tak czy owak chciałem wam pokazać. Dobra, według klasy, wysoka klasa, proszę, dwa auta mam do zeksportowania, zeksportujemy sobie to auto, bo jest szybkie. E, możecie zbierać sobie kolekcję. No, nie będę tego sprzedawał. Ale kliknę, zobaczymy, co się stanie. E, także tak, e, według wysokiej klasy bierzemy sobie auto, eksport dwa miliony kosztuje. Także tak, eksportujemy sobie dwadzieścia tysięcy za, za jego jakby renowację. Także tak, usuwamy nadajnik, żeby nas nie ten, nie gonili. E, sobie tutaj jakieś wybieramy sobie opcje, lakierowanie. No i robimy według swojego gustu. Może być to byle jaki kolor, ja sobie oczywiście wybiorę biały. Taki klasyczek zrobimy. Kolor matowy. Taki niebiesko, taka pasta do zębów trochę zrobimy. E, nie wiem, e, tutaj możemy sobie wziąć e, tu, maska.
Jakieś takie pierdoły totalne. Klakson, progi, możemy jeszcze progi dodać. Progi, niech będzie. No są progi, dobra. Jest git, jest git. Koła, koła, możemy też jakieś tam wybrać, nie wiem. E, takie są brzydkie akurat. Nie, te są akurat brzydkie, <laughs> dobra. Jednak nie takie same. To są ładne, dobra, już niech takie będą, kolor kół, okej, wszystko ładnie. No i teraz co robimy? Teraz możemy jechać elegancko i musimy teraz dostarczyć to auto do punktu jak mniejszymi stratami. Ona dzwoni i zaraz będą...
All or nothing on this one. The work wasn't cheap.
Ta, nadajnik działał jednak.
Get the car to the buyer clean. This should be a
Ta, i będą nas zaraz gonić, jest licznik, będą nas strzelać i możemy stracić na tym aucie. Ale możemy też spieprzyć i wtedy nam nic nie zrobią. Dobra, także to wybieramy pierwszą opcję, spieprzamy i ile nam tylko dały, dały koła. Także zapierdzielamy. Bo mogą nas zaraz napaść i będą nas strzelać i wszystko. Także tak, za... jestem bardzo skupiony. Także dobra, jedziemy, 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 szybko, szybko, szybko. Nie dajmy się namierzyć. Eee, żeby było równe sto tysięcy. Dobra, jedziemy. Bo są też tacy, są też takie misje, że oni jakby już od początku nas gonią z karabinami maszynowami i wszystkim, co jest potrzebne. Tak jak mówiłem, koło autostrady jest najwygodniej mieć tą firmę, za milion pięćset macie nawet dobry magazyn. Jeśli chcecie dobrze na tym zarobić, musicie sprzedać wszystkie, kolekcjonować wszystkie auta średnie oraz wszystkie słabej wagi. Wtedy będą wychodzić wam same najlepsze, bo się nie będą pojawiać drugi raz te słabe. Także to jest jak dla mnie bardzo dobry biznes. I mi wychodzą bardzo często wysokie. Wczoraj mi się udało trzy razy pod rząd mieć wysokie i ten co eksportuję jest jeden z nich. Oj, już, już straciłem tysiaka, no niestety. Aj, dobra, udało się. Dobra, jedziemy do celu. No i jak widzicie, jak za każde uszkodzenie zapłacicie szkodę. Dobra, jedziemy, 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 szybko, szybko, szybko. Aj, aj, aj. Tyłujemy, tyłujemy, tyłujemy. Dobra, w środku jest to auto bardzo brzydkie. Znaczy ja mam takie ustawienie graficzne, ale tak to wygląda. Oj, oj, nic się nie zarysowało na szczęście. Dobra, tu jest jakieś ładne auto już czeka. I dostarczamy je do klienta. Mówię, mówię wam, jest, są też gorsze misje. Dostarczamy, proszę bardzo, doliczono, zaliczono. No i dostajemy sobie, moi drodzy, tutaj kasę, wypłatę, prawie dwudziesty level. No i mamy na moim koncie, raczej na moim koncie. Mamy już prawie pół miliona, proszę bardzo, pół miliona w banku, czterysta tysięcy, już mamy pół miliona. Także jeśli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, jeśli wam pomogłem robić ten eksport, eksport i wszystko. Możecie też sprzedawać kolekcje, jednak kolekcji nie polecam robić, bardziej jak samemu to sprzedajemy tylko wysokiej klasy. Ja mam teraz y, buffa na dziesięć minut. Także zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, jeśli chcecie poradnik, jakie są rzeczy z V I P-a, jakie zadania z V I P-a, to też powiedzcie, a ja dla was nagram poradnik. To już to było na tyle. Trzymajcie się, moi drodzy, i cześć!